Cześć! W dzisiejszym odcinku sprawdzimy kuchenne rewolucje w Poznaniu, czyli restaurację Dobre Miejsce, która przekształciła się w bar u Grochowej. Kuchenne rewolucje na początku nie zwiastowały nic dobrego, jednak opinia pani Magdy Gessler była pozytywna. Czy lokal zachwyci nas tak samo jak panią Magdę? Co znajdziemy w menu? Ile trzeba zapłacić za obiad dla dwóch osób? Odpowiedź jak zawsze w odcinku. Miłego oglądania, zaczynamy!
Moi drodzy, jesteśmy już w barze u Grochowej, a jak to w barze u Grochowej, to na pewno będziemy jeść grochówkę. Dlaczego? Ponieważ była tutaj pani Magda Gessler i przeprowadziła kuchenną rewolucję i właśnie właścicielka ma na nazwisko Grochowa i sprzedaje grochówkę według przepisu pani Magdy Gessler, więc liczę na to, że to będzie bardzo dobra grochówka. Zamówiliśmy wszystkie pozycje, które były w kuchennych rewolucjach, do tego jeszcze domówiliśmy sobie pizzę, ponieważ tutaj tą pizzę serwują. Zobaczymy, czy będzie smaczna. Dwie wody, czekamy. Powiem wam jeszcze o opiniach. Znalazłam opinię, słuchajcie, cztery przecinek cztery na troszeczkę, nie, niecałe osiemset opinii na chwilę obecną, kiedy nagrywamy. Te opinie ogólnie są dobre, ludzie chwalą dania pani Magdy Gessler. Ja jestem bardzo ciekawa tego kociołka niespodziankę. Chleb, przepraszam, chlebek niespodzianka, także zobaczymy. Jest dużo ludzi, ale mamy też niedzielę i to jest ostatnia niedziela wakacji, ponieważ następna niedziela to jest niestety już pierwszego września.
Wrong answer.
trzeciego września, Michał kłamał mi. Dzisiaj, wczoraj, dzisiaj w samochodzie mi powiedział, że pierwszego września jest w niedzielę. Nie, trzeciego września, tak.
Tak, moja wina. Moi drodzy, na naszym stole pojawiło się pierwsze danie, tytułowe danie. Klaudia uwielbia zupy, ale ja zacznę, żeby nie było, że mnie nie ma na filmie. Więc yy, próbuję, ale gęsta jest. Zobaczcie, ile tu jest różnych rzeczy. Pływa mięsko, groch oczywiście. Yy, tutaj dostaliśmy coś zielonego i szczypiorek.
To jest szczypiorek w ogóle. Ciekawe, nie?
Ciekawe, ze szczypiorkiem. Aż sobie wezmę tak, taką łyżkę ze szczypiorkiem. Do tego mamy oczywiście chlebek w formie takiej ciabatki, takie pieczywo e, pizzowe, więc na pewno jest w piecu tutaj e, robione. Często, jak jest zazwyczaj jest pizzeria i mają jeszcze jakieś dania, to często właśnie ten chlebek, nie?
Tak.
Te trójkąty są podawane. Mm, ze szczypiorkiem jeszcze nigdy nie jadłem. Dobra, ja wam coś powiem. Tak, szczerze. E, <laughs> serduszko.
Tell us something your mum doesn't know.
Ja nie lubię grochówki. Oh no! Ale nie wiem, czy to jest kwestia, że ja dawno nie jadłem. W ogóle jako dziecko nie przepadałem za e, tym daniem. Generalnie jak mi się poda, to zjem. Ale sam z własnej woli bym tego dania nie wybrał. Klaudia uwielbia grochówkę. U nas jej w domu nie ma. Zazwyczaj sobie Klaudia gdzieś sama gdzieś tam do, domawia. Ale tam mi bardzo smakuje. Wszystko jest bardzo fajnie ugotowane. Tak powiem swoje tutaj flagowe stwierdzenie. Rozpływa się w ustach. Ona jest gęsta, ale nie, że łyż, łyżka stoi, tylko bardziej taka konsystencji kremowej, ale jest bardzo dobra i mięsna. Czuć dużo mięsa w niej, więc ona ma dużo smaku. Chyba dlatego, bo może taka rozwodniona to chyba najgorsza. Ja nigdy nie przepadałem. No mówię, ja mam problem z zupą grocho, z grochówką. To nie jest moje danie pierwszego wyboru, a y, to jest super. Ja nadam osiem na dziesięć. No powiem ci, że podzielimy się nią. Naprawdę super. Z chlebem. Ja kocham chleb, ale O, może tak zrobię. Ja to muszę z chlebem. Mm. Od razu lepiej, moi drodzy. Z chlebem wszystko smakuje. Nie, super. Bardzo fajno. Bardzo bałem się oceniania tego dana, dania, bo mówię, kurczę, nie będę obiektywny, bo no, no po prostu nie przypadam, a ono mnie zaskoczyło i jest smaczne.
Hmm, śmiesznie. Ja ogólnie uwielbiam wojsko, wojskową grochówkę. Brakuje mi trochę kiełbasy, brakuje mi ziemniaka i marchewki, bo ja jestem do takiej grochówki przyzwyczajona i taką lubię najbardziej, a to faktycznie jest taka trochę konsystencja mm, kremu. Bardzo dobre. Bardzo smaczna, chociaż jest tutaj, oczywiście, jest tutaj wędzonka, bo grochówka bez wędzonki to nie jest grochówka. Nie ma czegoś jak grochówka light.
Ale te składniki właśnie są takie delikatne i że nie trzeba gryźć mocno tej zupy, tylko właśnie tak się rozpływają.
Mm. Mhm. Mm. Totalnie się rozpływa w ustach. Jest fajna, bo ona jest idealnie słona. Tak, tak, tak naprawdę idealnie. Bardzo dobra. W ogóle nie potrzebuję do tego sobie doprawiać. Bardzo smaczna. Fajnie, miękki groch. Broń Boże, nie, wiecie, nie trafiacie na takie, ły, że łupnie wam pod zębem coś. No, trzeba się nią podzielić, bo jest dobra.
A ty, ty ile dasz jej?
Mm, siedem na dziesięć, ale tylko dlatego...
Ale to ja dałem wyżej, a nie lubię?
Mhm, tak, ale tylko dlatego, bo ja właśnie lubię, kiedy jest ziemniaczek, kiedy jest marchewka, jakaś kiełbaska, ale jest naprawdę bardzo dobra. Bardzo, bardzo dobra.
No, można ją polecić śmiało, nie?
Można. Kolejne danie, czyli pieczarki, moi drodzy. To jest propozycja zaproponowana przez panią Magdę Gessler i ona jest bardzo ciekawa, ponieważ to są pieczarki, które są marynowane w occie balsamicznym. Ja pamiętam, że bo oglądaliśmy odcinek, tam pani Magda Gessler mówiła, że w sosie sojowym, do tego w miodzie, pod beszamelem z serem. Słuchajcie, jeśli kochacie pieczarki, to to musi wam smakować. Pachnie bardzo octem balsamicznym, czyli będzie taki bardzo wyrazisty, to na sto procent. E, oczywiście trzeba uważać, ponieważ ta brytwanka jest bardzo, bardzo ciepła. I widzimy, że tutaj ten beszamel z tym właśnie e, octem balsamicznym i prawdopodobnie sosem sojowym się wymerdał i zrobił taki właśnie pieczarkowy kolor. Pieczarkowy, borówkowy bardziej.
Taki grzybny.
Borówkowy, borowikowy.
Grzy... Borowikowy czy mm. pieczarkowy? Pieczarkowy.
Grzybowy kolor. Przez ten ocet mm, balsamiczny jest taki bardzo, bardzo wyrazisty to danie. Myślałam, że będzie troszeczkę delikatniejsze. Ja nie jestem aż takim fanem octu, ale to jest moje widzimisię, bo są ludzie, którzy bardzo lubią octowe rzeczy. Na przykład nie wyobrażają sobie sałatek bez winegre na przykład, który po prostu jest na bazie octu. Fajne danie, ale nie będzie smakować każdemu. Fajny jest ser, bo jest bardzo ostry. Tutaj go widać, że jest go naprawdę sporo i ten ser jest bardzo smaczny i robi przełamanie do tego octowego smaku tego sosu, bo słuchajcie, ja tutaj czuję głównie ocet. Fajnie, że mamy świeżą pietruszkę.
Ocet ten balsamiczny.
Tak, ten ocet balsamiczny, no bardzo czuć ten ocet. Jestem ciekawa, czy będzie Michałowi smakować. Ja bym wolała, gdyby te pieczarki były po prostu jakoś tam e, tylko pod beszamelem z, z serem, bez tego, bez tego e, octu. Jestem ciekawa, co wy byście sądzili, gdybyście tutaj byli. Jeśli będziecie, to dajcie nam znać w komentarzu. Ciekawe.
Dobre. Ale zupełnie, no bardzo jest wyczuwalne. Myślałem, że może przesadzasz troszkę, ale nie.
No bardzo, jeśli ktoś nie lubi pieczarek, a są tacy ludzie, to nie zje tego dania. Ten ocet, no sto procent, nie? Po prostu octowe bardzo. Fajne, ciekawe, mm, ale na pewno warto sobie to podzielić. Nie wiem, czy bym się nie zapieczarkował za mocno.
Nie zaoctował też, nie? Jedząc całe na przykład.
Tak, za dużo by było tego octu jakbym. Na pewno nie jest to tak, że sobie, wiecie, będę sobie teraz brał na łyżkę i będę sobie wypiję ten sos. Nie, nie, zjem pieczarki, ale ten sos niech sobie tam zostanie w tej brytwance, bo jest taki, no mocny, moc, bardzo mocny w smaku.
Ale też jest ciekawe, że pani Magda sobie to wymyśliła, wprowadziła, nie?
No to... Tak, no to jest ciekawe, nie? To, to taka pozycja yy, odważna, odważne danie, no tak bym powiedział.
Odważna.
Bardzo ciekawe danie. W ogóle zaczęło nam padać.
Tak, ja chciałam powiedzieć, że musimy się przesiąść trochę.
Klaudia myśli, że chyba musimy iść do środka. Moi drodzy, uciekliśmy do środka, bo yy, zaczęło padać. <laughs> A, a i teraz przestało. <laughs> Ale tak się rozpadało, że musieliśmy ratować dania. Yy, no i wjechała pizza, słuchajcie. Pizza z salami. Mamy tutaj, jak widzicie, papryczkę, mamy salami, mamy cebulę, yy, jest ser, jest sos pomidorowy, jest taka, o, taka. Yy, myśleliśmy, że bardziej ser będzie się ciągnął, nie?
E, tak, troszkę tak zrobione, no.
Tak. Mega dobra. Fajna, bardzo fajny sos pomidorowy. Ona jest taką, mm, ona jest pikantna. Bardzo fajne jest to salami. Ciasto, ser, super. W ogóle, ale taka standardowa, bym powiedział. Yy, nie ma jakiegoś szału, nie? W sensie dobra, poprawna pizza. O.
Czyli y, pytanie, jakbyś mieszkał tutaj, to byś ją zamówił do domu? Do serialu?
Mm, tak, tak, ale to jest taka, no, nie wiem nawet co powiedzieć, nie? W sensie jest taka, no taka, a, no jest. Ale specjalnie bym tu nie przyjeżdżał na nią. To już wolałbym tych, tych, tych dań popróbować niż tą pizzę, nie? To, to na pewno. A w ogóle, jak chcecie zobaczyć recenzje też z innych miejsc, których nie ma na YouTubie, to musicie wejść na nasz Instagram, słuchajcie, bo tam są relacje, polecajki z różnych miejsc, które odwiedzamy między innymi w Trójmieście i z których nie powstają odcinki, tylko właśnie powstają shorty i tylko na Instagramie one są. Więc zachęcamy do obserwowania, bo właśnie tam będą takie rzeczy. Taka autoreklama szybka. Spoko, no musisz spróbować, ale no, no dla mnie jest okej, nie? W sensie, no jest taka, no jest, jest pizzą, nie?
Rozumiem, o co ci chodzi. Mm, bardzo cienkie ciasto. Bardzo, nie?
Tak.
Dobra, no takie siedem na dziesięć.
No jest dobra, nie? To tak.
O, to jest takie, jest takie siedem na dziesięć, nie?
No tak, no może tak być.
No. Wiecie, czego mi tutaj brakuje? Brakuje mi trochę sera. Powinno być troszeczkę więcej, to byłoby już tak fajnie, nie?
Tak.
Bo odrobinę, odrobinę więcej było sera, ale jeśli chodzi o ciasto, to ja lubię właśnie ciasto na cienkim, pizzę na cienkim cieście, więc dla mnie super. Ale myślę, że to drugie danie jest ciekawsze. Moi drodzy, chlebek niespodzianka. Naprawdę jest niespodzianką. Badum, bo mamy dużo, dużo, dużo mięsa tutaj. Spróbujemy, nie będziemy dużo gadać. Mamy tutaj kapustkę, którą w ogóle pierwsze co poczułam, to zapach kapusty. Bardzo ładnie pachnie ta kapusta. Mamy ziemniaczka, mamy mięsko. Zacznę od kapusty.
Mam nadzieję, że będzie fajna, kwaśna i, i smaczna. Patrzcie, tak wygląda. Jest cały um, ten chlebek jest wypełniony tą kapustą, więc jest jej dużo. Do tego jeszcze mamy sałatkę, więc fajnie, bo jeśli ta kapusta będzie taka, wiecie, zasmażona i ciężka, to ta sałatka będzie wtedy idealnie wchodzić, bo będzie taka lekka. Próbuję. Wyśmienita. Jest przepyszna. Taka pucha. O Boże. O Matko Boska. Przepraszam. Ja wiem, piszecie mi w komentarzach czasami, że za dużo mówię. Matko Boska, Boże, Jezu, pyszne. No ale dobre. <laughs> Bardzo smaczna jest ta kapusta. W ogóle ja zamówiłam też tą kapustę do, do grochówki, ona nie przyszła. Teraz też sobie przypomniałam.
A, no tak.
A, no, ale dobrze, że jest tu, bo jest smaczna. Tak wygląda kiełbaska. Bardzo ładnie wygląda ta kiełbaska. Bardzo smaczna, taka podwędzona trochę kiełbaska. Tak jakbyście, słuchajcie, to jest fajna alternatywa dla osób, które nie mają gdzie zrobić grilla, bo przychodzisz, grillowana kiełbaska jest bardzo dobra. Jest musztarda. Nie przepadam za musztardą, ale jako że została zaserwowana, to próbuję. No jakbym była na grillu, super. Mam jeszcze takiego wielkiego kotleta. Podczas kuchennych rewolucji, w momencie, kiedy pani Magda Gessler oceniała restaurację, to powiedziała, dawała tą ocenę końcową, to powiedziała, że mięso jest trochę suche i że nie rozumie, jak to, jak, jak, jak to robią, że to mięso jest suche. Próbuję, czy jest suche. Normalny kotlet. Bardzo dobra. Nie, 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 nie jest suche. Ja w ogóle tylko, on jest, że...
Ona ma swoje jakieś czasem odpały, nie?
Tak, ona czasami, tak, czasami Magda Gessler właśnie, no tak, no, nie wiem, piszcie w komentarzach, co tam uważacie. Ale bardzo jest, dużo kuminu jest w tej mm, kapuście i ona się tak czuje i nawet aż mięso przeszło tym, tym kuminem, mam wrażenie. E, czy zamówiłabym jeszcze raz? Tak. To jest danie, które mogę... Kapusta, kapusta. Dla mnie w ogóle w tym lokalu kapusta i grochówka to jest po prostu must have. Jeśli będziecie, to koniecznie spróbujcie, bo jest bardzo, bardzo dobre.
Kochanie, nie spróbowała ziemniaczka. A on będzie taki właśnie yy, pieczony, taki grillowy, nie?
Powinien być chyba, no.
Mm. Tak jest. Mm, ale jaki dobry. Mm, mm. Dobry ziemniak.
W końcu Poznań.
Jesteśmy w Poznaniu, nie? W końcu. Piszcie, czy faktycznie tu są lepsze ziemniaki. Mi ten bardzo smakuje. To jest kwestia, że Poznań. Miasto doznań. Dajcie znać. To był żenujący żarcik prowadzącego. A teraz sałatka. Mm, fajna. Ona w ogóle bardzo fajnie pasuje do tego dania, ta sałatka.
Właśnie aż zadziwiająco chyba trochę, nie?
Tak. Mm. No ciekawe, bo moim zdaniem idealnie w ogóle dobrana sałatka do, do dania tego mięsnego. To jest takie ciekawe. Zazwyczaj te sałatki to są takim dodatkiem tylko po to, żeby sobie leżało, nie?
Albo ładnie wyglądało, no.
Albo żeby ładnie wyglądała. A ta jest smaczna i chce się ją właśnie zjeść z tymi innymi rzeczami, a to jest ważne. Bardzo dobra kiełbaska. Strasznie dużo tu jest różnych przypraw.
Mhm.
Zresztą je widzicie. I mamy pieprz, i mamy jakieś zioła. No jest fajnie tak ugrillowana. Tuściutka.
Bardzo fajna, super, mega. Bardzo dobry ziemniak, bardzo dobra kiełbaska, świetna sałatka. To ja dzisiaj z pełną buzią mówię, w ogóle, jak jakiś idiota.
Everyone in this room is now dumber for having listened to it. I award you no points, and may God have mercy on your soul.
Przełknąłem. Chciałem powiedzieć, że to takie męskie danie, bo to jest taki e, mięsny garnek dla faceta. Z, z, z małą ilością sałatki, która jest rewelacyjna e, i ziemniaczek, super. On jest suchy, nie jest suchy w ogóle. Ja bym powiedział, że on jest wręcz soczysty, ten kotlet.
Jest, jest dobre, no.
Bardzo fajny, mięciutki, mięciutki, miękki. Bardzo fajny, super, mega. I próbuję tej kiełbasy. No na razie ym, kiełbasy, <laughs> kapusty. Krzyczysz na mnie, nie krzyczysz na mnie. O nie, dla mnie za kwaśna.
O proszę.
No nie, nie, nie. Spodziewam się trochę czego innego. Nie, kapustka mi tak średnio. Trochę za, za bardzo, za bardzo kwaśna jest.
No patrz.
Ale to moja preferencja smakowa, jeśli chodzi o tą kapustę, bo może ktoś lubi taką mocno kwaśną, ja niekoniecznie. Wszystko super, dla mnie kapusta średnia, bardzo fajne. Też bym przyjechał na to danie, jakbym miał ochotę właśnie zjeść takiego coś dużego, mięsnego yy, i żeby się najeść, to bym właśnie przyjechał tutaj jeszcze raz. To, to nie mógłbym też tutaj ponownie i na grochówę.
I na grochówę.
Grochówa i to, i perfekcyjnie, nie? Dobra, zajadamy, powiem wam, ile kosztowała nas ta przyjemność. sto trzydzieści pięć złotych zapłaciliśmy za wszystko, ale w krzaki wlazły.
Tak.
<laughs> W ogóle, proszę, proszę się uspokoić, co się dzieje.
Mokre w dodatku.
Moi drodzy, bardzo fajne miejsce, polecamy wam. Yy, tak.
Tak, przede wszystkim e, grochówkę. Grochówka jest super.
Grochówka. Dokładnie, to jest miejsce, które trzeba odwiedzić, yy, żeby zjeść dobrą grochówkę. Bardzo fajne jest to danie z tymi, yy, z tymi, yy, z tą kiełbaską i z tym kotletem.
Tak.
Mega, mega fajne, także słuchajcie, jeśli będziecie w Poznaniu, to kolejna miejscówka przed nas odwiedzona, którą warto dla was polecić.
A jest to czwarty odcinek z Poznania.
A jest to czwarty odcinek już z Poznania. Dajcie znać w komentarzach, jakie byście chcieli jeszcze restauracje z Poznania zobaczyć. No i pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, żeby nie ominął was żaden odcinek. Teraz odcinki są w środy o siedemnastej i w niedzielę o dziesiątej. Także do zobaczenia albo w podróży.
Albo w restauracji.
Cześć!